Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Oto jest special na dziesięć subskrypcji. Pisałem tam na, yy, na społeczności, co to tam w ogóle jest, że na dziesięć subskrypcji zaśpiewam Miłość w Zakopanem. No to możemy zaczynać. Teraz wszystko wiem, bawiłem grubo się w Ameryce, U S A. Gdzieś pod palmami raj mówił jedź, bo tam podobno życie. O, to był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miło? Lecz to w ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość za, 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 żara z twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syczkę, pi, drinki aż do dna. Siękny błyszczą twe uśmiechem, kusisz mnie, D J przegrywa. Splecione ciała dwa, tak piękny ty i ja, że się napływa. O, o, choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć, tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość zara-, zaraży twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syczkę, drinki aż do dna. Poranek jaśny świt, głowy leciutkie, bo teraz przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj mi, przygarniesz chmury. O, o, o. Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znów zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość zaraży twoje oczy, rozpędzona jak motocykl.
Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem. Rycerzem, je, rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość zaraża twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna. Dobrze, to już jest koniec. Yy, koniec specjala na dziesięć subów. Do widzenia, żegnam was serdecznie.